Witam wszystkich bardzo serdecznie w moim kolejnym wywiadzie. Moim i Państwa gościem jest uczeń klasy 2G, Przemysław Nornicki.
Witam, panie redaktorze.
Witam, witam. Może na początek podstawowe pytanie, niech Pan się przedstawi naszej szkole.
Nazywam się Przemysław Nornicki, mam 17 lat, uczęszczam do klasy 2G. No chyba więcej nie muszę mówić, bo jestem dosyć rozpoznawalną postacią w naszej szkole, mam nadzieję.
No jesteś. No faktycznie, no faktycznie. No ale może coś więcej, jakie zainteresowania?
Zainteresowania? Interesuję się koszykówką, siatkówką, w wolnej chwili lubię pograć w piłkę i tyle o mnie.
Bo jak wiadomo, tak samo jak pan Łukasz Bach, profesor Łukasz Bania, sędziujesz również mecze, na jakich to szczeblach jest. Jak zdobyłeś licencję w takim młodym wieku? Bo jeszcze nie masz 18 lat.
Tak, zdobyłem w wieku 16 lat, najszybciej jak mogłem. Od 2 lat jestem już sędzią, w tym roku prawdopodobnie zostanę sędzią rzeczywistym. Planuję także zrobić papiery na sędziowanie gry Hej, to moja ryba, która jest naprawdę kultowa, polecam wszystkim, ale na zasadach nieoficjalnych, tylko na zasadach tak zwanych zawadzkich.
Czyli?
Czyli na zasadach wymyślonych przez Mateusza Zawadzkiego, które są bardziej atrakcyjne.
Aha, czyli tak. Jak wiadomo, reprezentujesz naszą szkołę w dwóch dyscyplinach. No może się domyślić, jakie, ponieważ jesteś wysokim chłopakiem, ile masz wzrostu?
1,93 m.
No faktycznie, no to reprezentujesz szkołę w siatkówce i w koszykówce, może siatkówce. W tym roku no przegraliście tylko chyba dwa mecze w lidze z dziesiątką i z czwórką, czyli można powiedzieć, że bardzo dobre występy.
Tak, początek sezonu dosyć udany, potem mecz z dziesiątką, która jest chyba faworytem tych rozgrywek. No, mam nadzieję, że powalczymy w tym roku o, myślę, trzecie miejsce, gdyż będziemy walczyli prawdopodobnie z czwórką, bo na drugie będzie ciężko, ale myślimy nad trzecim miejscem.
Czyli jest szansa na drugie. Ile jeszcze zostało meczu do końca sezonu?
Została nam druga runda i turniej finałowy.
Turniej finałowy, dobrze. A teraz o koszykówce. No wiadomo, jesteś debiutantem w tym roku w naszej lidze koszykówki. No można powiedzieć, muszę pochwalić się osobiście, że bardzo dobrze sobie radzisz jako center reprezentacji, walcząc z zawodnikami z profesjonalnej ligi, bo mamy tutaj w tej lidze, toruńskiej lidze szkół średnich, mamy zawodników z MKS-u Zdrów Toruń, z Katarzynki Toruń, z Harmatana Gniewkowo. No bardzo dobrze sobie radzisz.
Mhm.
Jak czujesz się w tej roli centra?
Dobrze czuję się w drużynie. No, nasza gra na początku miejscami była czerstwa jak niedobry chleb, ale mam nadzieję, że rozwijamy się powoli i nie oszukujmy się, no, komplet zawsze cała równoważnia jest zapełniona, publiczności się podoba. Myślę, że jesteśmy na dobrej drodze, żeby osiągnąć nasze zamierzone cele, czyli no, liczymy na trzecie miejsce.
Bo po ostatniej wygranej z Elektronikiem, zespołem szkół elektronicznych, przywróciła się szansa na trzecie miejsce. Ostatnia przegrana z dziewiątką, minimalnie dwoma punktami z czwórką. No można powiedzieć, że zgasły już nadzieję na trzecie miejsce, a tu po wygranej z Elektronikiem i zespołem szkół samochodowych jest ta nadzieja.
Myślę, że nadzieja w nas jest mocna i świeci niczym słońce, także jak Lakersi.
Będzie dobrze. Jak Lakersi.
<laughs> Nie, bardziej jak Clippersi. Ja w tym kierunku bym wolał. Ale no, mam nadzieję, że powalczymy. To jest zawsze.
Powalczymy.
Mamy wsparcie samego przewodniczącego, także...
No, mam nadzieję, że tak będzie dobrze. Trzecie miejsce by się przydało w zeszłym roku.
Znaczy...
Czwarte miejsce, 2 lata temu czwarte miejsce. No to przydałoby się w tym roku trzecie miejsce.
No.
Zryjemy berety i damy radę.
Będzie dobrze.
Damy radę, oczywiście.
No to teraz, jak wiadomo, pochodzisz z Wielkiej czy Małej Nieszawki?
Ja z Małej Nieszawki.
Z Małej Nieszawki.
Gmina Wielka Nieszawka.
Jak wiadomo, gmina się rozwija. Mamy teraz, podobno macie właśnie Centrum Olender, czyli Orliki są.
Tak, tak.
Ja powiedz, jak oceniasz sport w swojej gminie? Bo wiadomo, gmina się rozwija, ale czy też pod względem sportowym?
Mieliśmy drużynę piłkarską, Wodnik Nieszawka, później LZS Cierpice, które też grało w Nieszawce mecze. No teraz nie ma tej drużyny piłkarskiej, są takie gruszki na wierzbie, chcielibyśmy to przywołać, ale są takie nierealne projekty. No mamy nadzieję, że to się rozwinie. Na dobrą sprawę myślę, że boisko Orlik, które funkcjonuje od kilku lat, dobrze się sprawdza. No i Olender, który jest chyba hitem, nie oszukujmy się, przyciąga turystów.
Dużo, dużo ludzi w Olenderze?
Myślę, że tak, utrzymuje się i z tego co słyszałem ma bilans dodatni regularnie.
A na Orliku? Często tak przejeżdżam osobiście i widzę, że tam często czy w piłkę nożną grają, czy w koszykówkę, czyli jest zainteresowanie sportem w gminie Wielkiej Nieszawki.
No jest zainteresowanie, no głównie piłka nożna, przyznam sobie, że nie mam czasu, bo w weekend jestem zazwyczaj zajęty, ale jest kontakt.
Czyli co robisz w weekend, jak jesteś zajęty?
Sędziuję mecze.
Sędziujesz mecze. Czyli jak daleko wyjeżdżasz na te mecze?
Zależy, no są wyjazdy i do Grudziądza i jeszcze dalej, ale głównie w obrębie Kujawsko-Pomorskiego, no, poza Kujawsko-Pomorskie się jeszcze nie wybieram.
No to, ale może w przyszłości.
Miejmy nadzieję.
Dobrze. To teraz może powiesz naszym widzom, jako że zbliżają się święta, co Przemysław Nornicki, uczeń klasy 2G, będzie robił święta jako sportowiec?
Będę odpoczywał, no i chciałem powiedzieć wszystkim, no nie marnujmy tego czasu i róbmy masę. Jest Wigilia, myślę, że to zawsze się przyda.
3 dni jedzenia.
A wtedy <laughs> oczywiście od pierwszego będziemy rzeźbić. <laughs> Jak jeszcze mam małą okazję, to chciałem pozdrowić koleżanki i kolegów ze szkoły z gastronomicznej w Żyrardowie oraz rodziców, a w szczególności mamę i tatę. No, to nie, braci nie, oni jeszcze nie dojrzeli do tego.
No, a siostry, brata? <laughs> Dobrze, to by było na tyle, a ja korzystając z okazji, ponieważ zbliżają się święta Bożego Narodzenia, w imieniu redakcji, którą prowadzi pan profesor Artur Nowak, chciałbym złożyć wesołych, radosnych świąt Bożego Narodzenia, żeby ten czas świąteczny nie był tylko czasem, jak powiedział Przemysław, jedzenia czy dostawania prezentów, ale żeby każdy w tym święcie odrobinę czasu znalazł na sport. Żeby, jak wiadomo, moją konsekwencją jest, żeby tylko sport cały dzień i żeby... Coś dodasz od siebie?
Ode mnie? Nie wiem, no nie mam pomysłu, Michale, nie wiem co.
Bo jak wiadomo, Przemysław chciał powiedzieć, że dzień bez sportu to dzień?
Nic nie stracone.
No jak? Moim Państwa gościem Przemysław Nornicki z klasy.
Klasy drugiej G. Jeszcze pozdrowienia dla Patryka Tura, zapomniałem. Patryk, jesteśmy z tobą.
Jest the best.
Tak.
To by było na tyle. Tak jak mówię, do zobaczenia za rok.
Za rok, no niestety.
Za rok. Dziękuję bardzo. Do widzenia.